Cześć, ja jestem LuqFPS, jest mi niezmiernie przyjemnie i miło przedstawić wam dzisiaj gameplay z Call of Duty Black Ops sześć, w którym wbijam swojego pierwszego nuka, swoją pierwszą atomówkę. Stało się to na nie ostatnim, ale w tym wcześniejszym streamie. E, I tak naprawdę zrobiłem tego streama tak z dupy trochę, tak szczerze powiedziawszy, po prostu tak, a dobra, se postrzelam coś po prostu. I nie miałem jakiegoś tam jakichś wymagań y, odnośnie mojej gry czy coś, po prostu sobie chciałem pograć. E, I udało się wbić nuka, wynik tutaj jest kolosalny, po prostu zmiażdżyłem przeciwną drużynę. E, oczywiście to nie jest kwestia tylko mojego skilla, naprawdę miałem dobry tutaj dzień e, i naprawdę mm, moja celność była bardzo, bardzo dobra w tym meczu po prostu. Ale na to złożyło się kilka czynników, na które nie mamy ogólnie wpływu. No bo w-, na pewne rzeczy w grze mamy wpływ, na pewne nie mamy wpływ. No i teraz chciałbym wam powiedzieć po prostu, jakie to były czynniki. No przede wszystkim w y, górnym lewym rogu ekranu macie ping. Ping tutaj był zarąbiście dobry. Nie wiem, jakim cudem wyszukało mi lobby z tak dobrym pingiem. Jak widzicie, gracze tutaj nie są jacyś, jak, jacyś po prostu bez rąk, tak? Widzicie, że robią ślizgi, ogólnie ogarniają i tak dalej, ale wydaje mi się, że w trakcie meczu e, paru z nich wyszło i dlatego zostali ci słabsi troszeczkę. Tak mi się trochę wydaje, ale nie patrzyłem na to w trakcie gry, skupiałem się w stu procentach tutaj na tym, co się dzieje na ekranie. E, I ten ping też się przyczynił, wydaje mi się, do tego, że kuleczki wchodziły po prostu cudownie. Jakby w każdym meczu wchodziły mi tak kule jak tutaj, to naprawdę ta gra byłaby cudownym kodem dla mnie. Zobaczcie, no przecież trzech typa wychodzi i oni po prostu giną. Gdzie widzieliście na moich streamach, fakt, że to często y, jakby dzieje się w momentach, w których ja nie ogarniam e, i mam y, gorszy czas reakcji i tak dalej, celność. Ale często jest tak, że faktycznie gościu mi wychodzi i mnie po prostu zabija z dupska, tak po prostu. E, I wydaje mi się, że to jest kwestia właśnie połączenia pingu, hit detection, to wszystko się potem pierdzieli e, naraz. Tutaj, e, szczerze powiedziawszy, tutaj miałem lepszy ping niż zazwyczaj mam, kiedy trenuję sobie, sobie na botach na e, meczach prywatnych, bo dzisiaj nawet trenowałem i miałem tam ping dwadzieścia, a tutaj mam czternaście, piętnaście, także połączenie to był jeden z głównych czynników tutaj, dlaczego się udało i po prostu aim assist działało perfekcyjnie, no wszystko po prostu wchodziło jak w masełeczko. Tryb. Tryb miał ogromny wpływ tutaj, ja grałem po raz pierwszy na tej mapie i na tym trybie, jest to tryb przesterowany na mapie Gravity. W ogóle tej mapy nie znałem, jakoś intuicyjnie skampiłem się tak trochę w tym pomieszczeniu i głównie w tej okolicy biegałem. E, I tryb polega na tym, ja dopiero potem się skapłem, jak już obejrzałem ten gameplay po fakcie dokonanym, czyli wbiciu nuka, e, że po prostu po każdym zabójstwie dostajecie gwiazdki i te gwiazdki po, e, jakby odblokowują, odblokowują wam perki różne. Na przykład tutaj celujecie turbo szybko, szybko poruszacie się po, przy celowaniu e, oraz szybko się bardzo regeneruje H P i dodatkowo jeszcze przy zabójstwach po jakimś czasie e, zabójstwo powoduje jakiś taki, nie wiem, impuls na mapie, no, który wam wykrywa wrogów wokół tego zabitego i jeszcze przez ścianę mi ich potem pokazywało, więc to po prostu było dużo łatwiejsze wbić tutaj atomówkę.
I też mój movement był bardzo dobry, uważam. Jestem ogólnie dumny z tego gameplaya, bo naprawdę, zobaczcie, oni mi wbiegali z S M G, ja ich rozpierdzielałem kringiem, gdzie normalnie takie rzeczy nie dzieją się w lobby wcześniej. Na moich streamach możecie sobie zobaczyć. E, I na pewno miał też tutaj wpływ free, to był weekend chyba? Tak czy siak Bla-, Black Ops sześć był wtedy za darmo, dlatego że Battlefield sześć miał premierę. E, I po prostu, e, tutaj twórcy robili wszystko, żeby jak najbardziej zachęcić graczy do Black Ops siedem i Black Opsa sześć. E, I no, teoretycznie nie powinno mieć to wpływu, ponieważ to już jest mój dziewiąty prestiż i tak naprawdę K D mam stałe już, tak naprawdę niewiele się zmienia. Nawet po tym meczu, który, którym tutaj K D było chyba dwucyfrowe i to grubo, kilkadziesiąt te K D tutaj wyniosło. E, to i tak nie zmieniło to mojego głównego K D, nie wiem na jakiej podstawie dokładnie tutaj chyba, e, te skill-based matchmaking działa, ale wiem, że ogólnie, e, oprócz tego głównego K D, które macie, które jest liczone od początku waszej gry, to też każdy prestiż osobno ma tutaj liczone K D. Tutaj prawie zginąłem, zobaczcie, nie wiem czemu on w ogóle rzucił dwa semteksy pod rząd, e, w moją stronę i nie udało mu się go z-, m-, mnie zabić. Więc ten free weekend na pewno też miał, e, wpływ, to, że zrobiłem prestiż, to, że miałem ping, przede wszystkim miałem ping osiemnaście, idealnie wszystko wchodziło, idealnie działało. E, no i ten tryb, tak? To są te cztery główne czynniki, dlaczego mi się tu udało nuka. Oczywiście też trochę szczęścia miałem, jak zresztą przed chwilą widzieliście. E, ale no, gdyby każdy mecz, w każdym meczu kule mi wchodziły tak jak tutaj, e, i tak ta gra działała dobrze, to, to by było, to by był cudowny, mm, kod i cudowne doświadczenie dla mnie. Niestety tak nie jest zazwyczaj. No i bardzo cieszę się, że to wbiłem na streamie w ogóle, że, że też te dwie osoby <laughs> na krzyż były, ale mogły zobaczyć te moje emocje. Emocje tutaj sięgały zenitu, dlatego was też przepraszam za moje tutaj wulgaryzmy, które postaram się, e, również wyciszyć. Mm, no i co? Zostawiam was z gameplayem, ocencie go, e, i życzę wam miłego oglądania. Do następnego, papa. dwadzieścia trzy streak! Ej, siedem, osiem do nuka! Ło! On lata! <laughs> Matko jedyna. Pięć za... Nie, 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 nie. Pięć zabójstw. Cztery! Ej, sram się. Chuj się sram. Trzy zabójstwa.
Teammate, chodźcie, pomóżcie, cokolwiek zróbcie. Dwa zabójstwa. Jedno! Kurwa się skampię. No jedno zabójstwo. Mam nuka! What the fuck? Pierwszy nuke! Sram, nie wierzę! My goodness! O! Kurwa, nuke za trzydzieści j***anych zabójstw bez śmierci. Kurwa, tyle lat grania w koda, żeby tu nuka zdobyć. Będzie, będzie gameplay na YouTube. Będzie gameplay. Ten gameplay był zajebisty w ogóle. Tyle tu się działo. Nie wiem, co się stało w tym meczu, ale jak, zab- jak zabijałem typów, to dostawałem boosta wszystkiego po prostu. A oni mogli latać. My goodness. Jaki to był w ogóle wynik? czterdzieści siedem zabójstw, a ile śmierci? Trzy, dwie! czterdzieści siedem na dwa! <laughs> Ja pierdzielę, ale się cieszę, Boże. Nie spodziewałem się, właśnie to jest to. Jest potem przerwa nie wiadomo ile i w końcu... Chwileczkę, bo to jest chyba y, tytuł nuka, nie? Dziwny tryb w ogóle, bo oni latali, ja nie wiedziałem, o co chodzi nawet. Cheater mi napisali. <laughs> Cheater pisser. <laughs> Napisali mi, że jestem cheaterem.